Jak skróciłam czas malowania moich klientek? Poznaj 3 sposoby na bardziej sprawną pracę. Jak wiadomo, w pracy wizażystki czas to pieniądz, a dodatkowo klientki nie chcą być malowane po 2 godziny i więcej. Co zatem może Ci pomóc wyrabiać się z makijażem szybciej? Po pierwsze, Twój kufer. Jeśli znasz swoje kosmetyki, wiesz, co z czym połączyć i co z czym działa, nie będziesz się wahać podczas malowania. Dodatkowo, jeżeli zachowasz minimalizm w swoim kufrze, unikniesz chaosu i nerwowego wyboru kosmetyków. Twój kufer powinien być bardzo przemyślany, a każdy produkt powinien mieć swoje zadanie. Po drugie, dobra współpraca z klientką. Jeżeli klientka nerwowo się kręci i wciąż odbiera telefony, czas makijażu będzie się wydłużał. Kontroluj proces malowania. Mów klientce, co będziecie dalej robić i kiedy możecie zrobić ewentualną przerwę. Bądź asertywna i edukuj klientkę, a wasza współpraca przebiegnie bez zarzutu. Po trzecie, Twoje stanowisko pracy musi być przemyślane i dobrze zorganizowane. Każdy produkt powinien mieć swoje miejsce. Segreguj kosmetyki w takiej kolejności, w jakiej wykonujesz makijaż i staraj się mieć wszystko pod ręką. Twoje stanowisko powinno być ergonomiczne i wygodne dla Ciebie. A Ty, ile czasu wykonujesz makijaż klientce? Napisz w komentarzu i obserwuj mnie po więcej profesjonalnych porad dla wizażystek.